Niższe raty i wzrost popytu na nieruchomości. Takie można mieć przypuszczenia na najbliższe miesiące po kolejnej, już szóstej obniżce stóp procentowych roku. Główna stawka wynosi teraz 4%, a inflacja w listopadzie osiągnęła 2,4%. To świetna informacja dla rynku nieruchomości. Sejm uchwalił w czwartek ustawę, która jednoznacznie wskazuje, że powierzchnię użytkową mieszkania deweloper ma wyliczać zgodnie z treścią odpowiedniej polskiej normy. W niektórych przypadkach było tak, że deweloper wliczał powierzchnię użytkową pod ścianami działowymi. I w domach lub dużych mieszkaniach klienci mogli dopłacać nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych za metry, których tak naprawdę nie było. Zmiany na mapie nieruchomości premium. Warszawa wciąż dominuje, ale to Gdańsk coraz wyraźniej przyciąga kapitał inwestorów szukających czegoś więcej niż metrażu w dobrej dzielnicy. Spektakularne nadbrzeża, rozwój młodego miasta i rosnąca popularność apartamentów nad wodą sprawiły, że gdańska Motława stała się synonimem nowego stylu luksusu. Chociaż podwyżki podatku od nieruchomości są już normą, to nie wszystkie miasta idą za ciosem. Część z nich postanowiła zostać przy niższych stawkach. Okazuje się, że w przyszłym roku najniższy podatek zapłacą mieszkańcy Opola. Miasto to ponownie okazało się fiskalnie przyjazne. Z kolei w innych większych miejscowościach samorządy zdecydowały się na maksymalne stawki, by zwiększyć wpływy do budżetu, często kosztem właścicieli mieszkań.